Dzień dobry, Marcinie, powiedz, czy ty już widzisz to, że wokół Kijowa robi się spokojnie, bo w ostatnich dniach, kiedy się spotykaliśmy, mówiłeś, że te noce nie były takie spokojne, że było słychać cały czas wystrzały. Czy dziś po tych rozmowach w Stambule sytuacja się zmieniła?
Witaj Marcinie i witam Państwa. Ja nie tylko nie widzę, żeby ktokolwiek tu się wycofywał, ale też mam dosyć mocne dowody, że tak nie jest. Przede wszystkim ta noc to chyba jeden z najbardziej intensywnych ostrzałów artyleryjskich, jakie tutaj z perspektywy Kijowa słyszałem. Non-stop dudnienie za moimi plecami, czyli na kierunku zachodnim. Jeszcze raz powtórzę te same nazwy: Irpień, Bucza, Hostomel, to jest dokładnie ten kierunek. Kiedy usłyszałem, że Ukraińcy oczyścili już Irpień z Rosjan, że zdobyli Irpień, wróciłem do swoich kontaktów tam w mieście i zacząłem dopytywać się, czy można by tam wjechać, zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja, ale wczoraj od wysokiego oficera, który tam się znajduje, usłyszałem, że tam tak naprawdę wciąż jeszcze się strzela. Nie wiem, co to oznacza, raczej no, jeżeli jeszcze się strzela, to znaczy, że jeszcze trwają walki. W tym samym mniej więcej czasie sam mer Irpienia zwrócił się do mieszkańców swojego miasta z takim apelem, żeby jeszcze nie wracali, żeby się wstrzymali, bo to jeszcze nie koniec. No i tak jak mówię, dziś przez całą noc i w tym momencie, jak tutaj stoję, też po prostu słyszę te odległe odgłosy artylerii, chociaż nie aż tak mocne jak w nocy. To jest ten jeden kierunek, z którego Rosjanie mieli się wycofać. To zostało ogłoszone gdzieś wczoraj w środku dnia, jeśli dobrze pamiętam, w Stambule, ale my już po południu wczoraj byliśmy nieco niżej Irpienia, też na, też na zachodzie, w takiej miejscowości Jasnochorodka. No to, to, je, to są też ścisłe okolice Kijowa. Stamtąd też Rosjanie mieli się wycofać, to już było po tej deklaracji. No, prawda wyglądała taka, że to my się i to w bardzo dużym pośpiechu wycofywaliśmy z tej Jasnochorodki. Musieliśmy po prostu stamtąd się jak najszybciej wydostać, ponieważ ten ostrzał tam się wzmagał.
No i to jest kierunek kijowski, a jeżeli chodzi o kierunek czernichowski, bo to jest ten drugi zadeklarowany przez Rosjan kierunek, skąd będą się wycofywać, my też tam próbujemy wjechać już od chyba pięciu dni, jeśli dobrze liczę, i tam znowu mer nam mówi, no słuchajcie, ja was wciąż zapraszam, ale to jest w tym momencie niemożliwe. Miasto po prostu jest okrążone i jest bardzo intensywnie ostrzeliwane, szczególnie właśnie te mosty na zewnątrz, czyli tak, żeby odciąć zupełnie Czernichów od jakiegokolwiek dojazdu. Więc tyle w temacie rosyjskich deklaracji. Ja ani z moich rozmów nie wynika, żeby coś tu się zmieniło, ani z tego, co po prostu słyszę.
Czyli Marcinie, ty potwierdzasz to, o czym wczoraj wieczorem y, mówił między innymi rzecznik Pentagonu, że to, co Rosja mówi, to jedno, a to, co robi, to coś zupełnie innego, czyli teoretycznie wysyła sygnał do świata, że tak, my przecież chcemy pokoju, chcemy spokoju, wycofamy się, a tak naprawdę widać, jak to wszystko w praktyce wygląda. Marcinie, chciałem jeszcze zapytać o sytuację w Kijowie, ponieważ my tu omawiamy codziennie poszczególne miasta pod kątem ludności cywilnej, pod kątem tego, jak się w tych miastach żyje i jakie problemy w tych miastach są. Powiedz mi, jak w tym momencie wygląda życie codzienne w Kijowie? Czy otwarte są sklepy, czy są jakieś kłopoty z poszczególnymi produktami, czy jest dostęp do żywności, do wody, do prądu?
Nie ma problemu z prądem, nie ma problemu z wodą, nie ma problemu z żywnością. Te problemy były na samym początku, także z benzyną na przykład. Natomiast teraz miasto chyba już przyzwyczaiło się do tej sytuacji i chyba sobie bardzo dobrze z nią poradziło. Oczywiście wciąż jest mało ludzi, wciąż jak jedzie się przez Kijów, to no, ja już się do tego przyzwyczaiłem w miarę, ale ja pamiętam, jakie korki potężne były w Kijowie. Tu jest naprawdę mało ludzi, to nie jest te pięćdziesiąt procent, o których mówił Kliczko. Tu, jeżeli tu jest trzydzieści pięć do czterdziestu procent Kijowian z tego e, ogólnego e, stanu, no to, no to jest absolutnie góra. Natomiast życie tutaj w miarę się znormalizowało. Sklepy są dobrze i coraz lepiej zaopatrzone. Co ciekawe, trafiliśmy niedawno na otwartą restaurację tatarską, prowadzoną przez Uzbeków, a tutaj wszyscy wiedzą, że najlepszy tatarski płow to jest właśnie z, Uz- z Uzbekistanu. Weszliśmy do tej restauracji, żeby zaznać troszeczkę takiej normalności. To było naprawdę świetne uczucie i ten płow był absolutnie cudowny.
Czyli namiastka normalnego życia w, no wciąż, wciąż wojennym Kijowie. Marcin Wyrwał, Mar- bardzo ci, Marcinie, dziękuję. Dobrego, spokojnego dnia i bezpiecznego oczywiście tobie mm, życzę.